Witam Was, tu MorwinOrg, jestem Morwin, chciałbym Was dzisiaj serdecznie zaprosić na ym, poradnik do Unity, do serii poradników do Unity, które będę miał, yy, no będę chciał powiedzieć Wam właśnie o tym programie, yy, chciałem was, chcę, chcę go w tym, który będę chciał Was go, tego programu nauczyć, jak go używać i w ogóle takich szczegółów. Aby w ogóle, już tak powiem, otworzyć trzeba, żeby zacząć sobie projekt, trzeba tutaj file i new project. Wybieramy sobie tutaj nazwę naszego projektu, już wiecie. Poradnik Unity. Kurde. Unity, tak. I tutaj zaznaczymy sobie wszystkie. O, tutaj mamy następne opcje. Nie, to nie, to nie. Ja tu mam takie jakieś, um, zaraz, ja tu mam jakieś dodatkowe, o, jakie mam tu dodatkowe pliki. No, dobrze. Mam naznaczone wszystko poza tym. I tutaj zaznaczę sobie jeszcze Terrain Assets. Wy sobie możecie to zimportować w zupełnie inny sposób. Ja to pokażę podczas filmu, ale już mam gotowe, więc ja sobie zaznaczę, żeby on tu też był zimportowany. Więc create. Rozpoczyna się. Tak, tu macie widok mojego pulpitu. <laughs> No i dobra. Tu się tworzy. Ja włączę nagrywanie, kiedy stworzy się, to znowu do was wrócę. Okej, już się zimportowało wszystko to, co miało się zimportować. I mamy tutaj dostępne, tutaj mamy taki już puste okienko. Tu mamy standard asset, czyli to, co powinno się podstawowo znaleźć w tym w tym w dwóch plikach, w tym, co, <laughs> co się powinno tu znaleźć. No. A tu mamy standard asset mobile. Tym zajmiemy się później. Więc aktualnie, żeby zacząć robienie naszej gry, należy sobie znaleźć plane. Czy no, jakiś świat, na którym będziemy sobie chodzili w ogóle. Więc wciskamy terrain tu i create terrain. No, utworzył się taki płaski yy, teren tutaj, to on nawet nie ma tekstury. Aby dodać teksturę, naciskamy tutaj to o, naciskamy add texture, add texture, edit texture, add texture i tutaj. Zaznaczam sobie grass hill. Oczywiście, zobaczcie sobie, oczywiście my możecie sobie zaznaczyć co zupełnie innego, na przykład grass rock, grass, no grass to może nie, ale grass deep. I tyle. Wychodzimy i wciskamy zakład tutaj add. Oj, przepraszam, zaraz wracam. Okej, już wróciłem, przepraszam za to, ale kto, tutaj ktoś wszedł do pokoju i po prostu musiałem.
Na chwilę przerwać i tak. Ogólnie rzecz, yy, dalej wracając do tekstu. Aby chcecie, by nasz cały świat był pokryty właśnie tą teksturą, to świat, na, na, powiedzmy nasz świat, jeśli tą teksturę na przykład usuniemy, o, edit texture, na przykład zmienimy to, żeby była to, to się zmieni wszystko. Ważne była po prostu, że pierwsza tekstura oznacza yy, tą najważniejszą. Jeśli na przykład dodamy kolejną teksturę tutaj, to ona będzie, patrzcie, ona będzie tylko pokrywać dane miejsce. A i właśnie, i by, żeby kolorować, wybieramy sobie kolorować inne miejsce jakąś teksturą, to właśnie naciskamy na nią i pojawi się taki, no, taki marker, jakby, którym sobie malujemy. Możemy sobie wybrać wzorek, o, gwiazdko, gwiazdkoland, właśnie jakiś taki. Dobra, i zaraz idziemy dalej. Więc jeśli chcecie do naszego, naszą mapę gracza, wciska, piszecie tutaj f i person controller. Przerzucacie go tutaj i pojawia się właśnie taki coś. Taki mały jakiś klocek, nie wiem, tuba taka, kapsuła. No. Umieszczacie go nad ziemią, nie, ważne, żeby nie był tak w ziemi, bo wtedy nasza postać będzie spadała w nieskończoność. Aby go powiększyć, powiększyć nasz postać, zaznaczymy tutaj i powiększamy go. Podnosimy go trochę do góry. I jest dobrze. Aby zakryć naszą grę, naciskamy tutaj. No. Jest, nasza postać porusza się i w ogóle. Ale tak naprawdę nie ma dźwięku chodzenia. Nie ma nieba. Jest taki ten, nie ma światła, jest po prostu ciemno. Aby dać y, światło w naszą scenę, naciskamy Add, Game Object, Game Create Other i Directional Light. Ustawiamy tutaj, naciskamy, żeby zmienić kąt padania naszego światła. Możemy sobie do, dowolnie kręcić nim tak o, tak o. O, sobie ustawię tak. Podniosę to. Nie przeszkadzało. I teraz zajmiemy się robieniem gór. Wychodzimy tutaj znów w terrain, tutaj. Zaczynamy tutaj. I wybieramy sobie tutaj y, markę, jakim chcemy malować. Ja sobie biorę taki. Zmniejszę tutaj w brush size jego wielkość. Ustawię sobie tutaj dwa. A tu ustawię sobie opacity, czyli siła, z jaką będziemy malować. No, ustawię sobie dwadzieścia, ja ustawię sobie dziesięć.
Ok. Więc malują nam się takie górki, o. One z góry wyglądają malutkie, ale naprawdę to są naprawdę będą takie fajne pagórki. Bo jest taki. Aby zmienić marker, naciskamy tutaj. Naciskamy, o, się zmienia. Zmienia się teren, będzie taki o, taki górzysty. Robi się taki górzysty, właśnie teren, o, dookoła. I tyle. Mamy zrobione góry. Teraz możemy włączyć naszą grę i zobaczcie. Tak możemy sobie schodzić, skakać po tych górach. No, no niespecjalnie. Dobra. Przecież ale znów ktoś wszedł do pokoju, no niestety taki mam dzień niestety. Ale i tak, no i dobra. A i tak da się coś nagrać. Ok, więc tu mamy horyzont w ogóle. Mamy sobie to, to, tą swoją mapę. I... I dobra. Zamykamy grę. I... No i teraz mamy widok z góry. I dobra. I teraz, yy, teraz pokażę wam, jak dać ma, yy, to niebo. Wpisujecie tutaj sk, Skybox. Znaczy tutaj. Pierwsze, co mamy skoczyć. Dawn Dusk Sky, Skybox. Czyli tutaj i render and setting, edit, render setting i down, down, down dusk przerzucić tutaj do Skybox Material. O, wyskoczyło mi okienko, bo wcisnąłem kontrol S. Mm, mm. Ok. Więc mamy zapisany już projekt nasz i mamy przy okazji niebo. Jak wejdziemy do gry, to możemy, widzimy sobie tutaj taki pejzaż, ale wręcz nawet ładny widok. Nie ma się co czepiać. Widzimy? I tak naprawdę to by było na tyle w tym poradniku. Co miałem chciałem pokazać? No, wiecie już teraz, jak zrobić światło, jak zrobić niebo, jak zrobić góry. I teraz jeszcze w następnym poradniku pokażę wam, jak zrobić jako taką rzekę, jak zrobić tak, by, tak by nasza postać pod-, mogła wydawała dźwięki podczas chodzenia, by na przykład mogła yy, strzelać. Takie, takie podstawowe rzeczy. Jakie posiada jakaś taka gra F P S, taka a la Counter-Strike. I jak, y, że, <laughs> jak zrobić, żeby y, na przykład nasza postać chodziła szybciej. A może nawet to pokażę jeszcze w tym odcinku. Nie będę taki sk-, taki skąpy. Zaznaczę tutaj charakter motor i movement. I tutaj max forward speed ustawiamy dwanaście.
A tu osiem. No, rozwinę. A tu siedem. Znaczy apply. I teraz jak wejdziemy do gry, nasza postać będzie speedowała. No, może speedem tego może nie nazwę, ale dość szybko biega i może się poruszać. Więc na tym momencie zakończę mój pierwszy poradnik z tej serii. Mam nadzieję, że Wam się podobało, więc subskrybujcie, a down lajkujcie. Jeśli Wam się nie podobało, to też to napiszcie, ja przyjmę krytykę. No i to by było na tyle. Pa, cześć! Do zobaczenia za tydzień w, w następnym tutorialu. Tak, tak właśnie tutoriale będą co tydzień, co kilka dni. Pa, pa!